Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Dzień dobry Państwu. Kolejny odcinek z FIFA i tym razem gramy mecz o 19 zwycięstwo na odcinku. Zobaczycie skróty z tego. Było bliziutko 20-0. Przy 17 meczu przegrałem niestety spotkanie. Wygrywałem 1-0, przegrałem 2-1, czy tam 3-2 albo 3-1, coś takiego. W każdym razie wygrywałem i przegrałem. Szkoda. No ale tak to czasami się układa i zobaczcie, jaki mam eksperymentalny skład. Znowu po raz kolejny testujemy sobie nowych zawodników. Jest to Smolarek, którego naprawdę chciałem sprawdzić, i jest to Bernardo Silva. I teraz przed tym meczem największe zaskoczenie tego składu, o Smolarku już słyszałem, że jest dobry. Jeszcze Capdevila, bo ostatnio mi wpadł z Hero. W ogóle właśnie, a propos ostatnio wpadł z Hero, zobaczycie oprócz niego, kto mi wpadł na końcu tego odcinka, to już macie taki mały spoiler, bo te paczki otwierałem wcześniej, więc w zasadzie to pokażę wam to otwieranie, ale no cudowne te trafy nie były. No dwóch zawodników z tego, co trafiłem, macie tutaj, nie będę wam mówił, którzy. Mam tego pana i zobaczcie jego statystyki. Rozegrane mecze, aktualny klub 25, 16 bramek, 13 asyst. Totalne zaskoczenie. Gościu jest niesamowity. Nie, wiedziałem, że on kosztuje ponad pół bańki, więc coś tam musi umieć, ale wiecie, to jest karta, która może się upgrade'ować wraz z awansem Portugalii, więc teraz ich kibicuję, nie ukrywam. Ale on ma takie podania, ten gościu. Pokażę wam teraz zresztą, jakie akcje przykładowe nimi robiłem. Cyk, Bernardo Silva, Turbo Balance, piłka do Zoli. No i momentalnie mamy wyjście. Widzicie, jaką piłę sprzedaje Bernardo Silva. Kolejny przykład podobnego zagrania, to znaczy mamy gdzieś tutaj Zolę, mamy Bernardo Silva, mój przeciwnik przejmie piłkę, ale zobaczcie teraz znowu, Bernardo Silva ma piłkę, obrót i zobaczcie, jaki pas do Zoli, zgranie do Smolarka i brama. I ja masę takich bramek nastrzelałem, no ta trójka robiła naprawdę z przodu bardzo dużo. Jedyny gość, który mi naprawdę sprawiał masę problemów, jak był u przeciwnika, to był ten dziad Lucio i właśnie jego będę chciał kupić do kwalifikacji na poniedziałek i wtorek na obronie, żeby walił na łeb tam wszystkich, bo to jest tak OP obrońca i ja nie pamiętam, czy ja widziałem w życiu tak OP zawodnika w obronie jak ten Lucio. Ło, a ja cały czas myślałem, że jego prawa jest mocniejsza. Przez 19 spotkań i waliłem z prawej, jak miałem okazję, on ma lewą mocniejszą. Fajnie, <laughs> ale to znaczy, że te cztery gwiazdki działają dobrze w takim razie. No dobrze, no to co, lecimy tego gościa. Jakbyście go chcieli kupić za 200 tysięcy, czy ile on tam teraz kosztuje, jak ten odcinek zobaczycie, Najgorzej wydane 200 tysięcy. Jaki on jest słaby na lewej obronie, gdziekolwiek. Ja go wrzucam tylko na atak, bo jest szybki i czasem jakiś karny wymusi z ławki. Bo nie mam lepszych gości, mógłbym Koela wrzucać, ale chciałem go sobie tak potestować, ewentualnie Viniciusa mogę dać. Naprawdę, no tak zażenowany byłem tym, co ten chłop prezentuje, jak na takie stacy, nie wiem co nie... Aha, wysoka, niska, powodzenia w obronie, bo ja sobie tak zagrałem i on mi w ogóle nie bronił. Masakra, masakra, nie polecam. Dobra, lecimy, ostatni meczyk i na końcu pamiętajcie, zostańcie do końca odcinka, bo otwieramy nagrody i na końcu zobaczycie paczki Hero i paczki, 3 paczki 84+ i zobaczycie, co mi wpadło. No i tyle. To co, lecimy. Teraz mi pewnie sypnie jakiegoś koksa. Pokażcie mi tu jego skład. Trafiłem na dwóch łośków, którzy, wiecie, pomiatacze, którzy mieli brązowy skład i oddawali winy.
Witamy Państwa. Mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Skokowski i Jacek Laskowski.
I... Znaczy nie oddawali winów właśnie. Powinni oddać, ale wyszli z meczu, bo są, kurde, frajerami.
Razem z Państwem obejrzymy i skomentujemy spotkanie ostatniej kolejki Thibaut Courtois.
No dobra. To co, lecimy.
W obronie Theo Hernandez wystąpi.
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Uwaga, to nie koniec akcji. I jest gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji.
<laughs> Chciałem powiedzieć, że teraz nie strzeliłem, ale na szczęście jest Smolarek, który jakiś cudem się tam upchał. Nie wiedziałem, nie sądziłem, że on się zmieni na bramkarza, wiecie, że to różnie tutaj zależy od przeciwnika, na kogo się trafi.
Gdzie była obrona? No to mamy 1-0.
Ale widzieliście, jaką piłkę zagrał Bernardo Silva, no to to jest właśnie to. Totalne zaskoczenie, bardzo mi przypomina Messiego, ale takie, wiecie, te karty właśnie Messiego, gdzie kosztowały jeszcze parę lat wcześniej o wiele więcej.
Bernardo Silva. Przesuwają akcję bliżej pola karnego.
To właśnie tak się nim gra.
Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Ależ teraz podanie w uliczkę. Przyjął groźnie. Czy zdążą obronić?
No i nie zdążyłem.
Proszę.
Brawo, ładnie mnie tam porobił. No, to muszę uważać, bo tu i bramkarzem przesuwa.
No ale jak się wychodzi tak daleko od linii bramkowej.
Niby słabszy skład, ale gościu ogarnia gierkę, więc trzeba się będzie skupić.
Wyrównali więc stan spotkania. Kaut przy piłce. Ale może teraz będzie szansa.
Jest Zola.
I proszę Państwa, jest!
Fajne podanie, nie wiem, kto to posłał, czy Kaut, czy Capdevila, ale naprawdę fajna piła tam poszła.
Drużyna przeciwna znowu musi bronić wynik.
Jest Smolarek. Jest Zola.
Ładna piłka w uliczkę. Jest!
3-1.
Dwie bramki przewagi.
Czy to będzie szybki mecz, proszę Państwa? Czy ja wam w ogóle muszę wstawiać z tego skróty? Wydaje mi się, że nie. Robimy 19-1. Na pewno drugi raz z rzędu, nie jestem pewny, czy nie trzeci raz z rzędu, bo wydaje mi się, że 2 tygodnie temu też to 19-1 zrobiłem. Szkoda, bo naprawdę było tyle od 20-0. To miałem dwa może trudne pojedynki w ten weekend i niestety, znaczy trudne, w sensie takie, że było ciężko i niestety jeden z nich się zakończył porażką. Były takie trudniejsze też gdzieś, ale udało mi się z nich wychodzić. No dobrze, no to co? Zobaczmy, czy mi trafi tutaj kogoś, kto być może wzmocni mój klub, czy będzie jak zwykle się okazało. Chociaż tyle, że tego Rodrigo, może jakiegoś Rashforda pomarańcz.
Tylko ja się pytam, dlaczego ze wszystkich dostępnych ikon bramkarz, jak ja już mam Yashina? I co ja mam teraz zrobić? Mam Yashina 9-1 i mam Casillasa, no damy ci szansę, no nie będę narzekał, nie? Ale jak już tak sypię. I Rabiot. Ty, on ma całkiem niezłe stacy. Średnia, średnia, ale pokaż mi tu jego... Myślałem, że będzie lepiej. Orientacja w obronie słaba. No ale dobra, weźmy go. Ale no, to Casillas? Szkoda, że tak bramkarzami mi sypie, a nie innymi zawodnikami, ale to kurczę, w końcu się coś trafiło ciekawszego niż normalnie. No dobra, to może w tych paczkach teraz mi da. Aha. Cross 8-8. No, dobra, lepiej niż ostatnio na początku, to na pewno, bo przynajmniej wysokie overalle. No, wiecie, jak tak zaczyna sypać, to jest szansa, że naprawdę coś z tych paczek wpadnie. Znaczy sypać, wiecie, sypać jak na mnie. A, może jakiegoś Mbappe chociaż. Nie. Albo Neymara. <laughs> Mówiłem wam, że jak już zaczyna sypać, ja znam tą grę. Znam tą grę, gram w nią być może profesjonalnie od niedawna, ale generalnie od dawna, od FIFA 15 tak non-stop. I ja, no, ja wam mówię, no normalnie to od razu widać, że zawsze bardzo dobrze, jeszcze mamy trochę paczek do otwarcia. Ten nic nie będzie warty, ale ten będzie warty z 200 kafli. Fajnie, to już jest zdecydowanie większy zarobek niż standardowo u mnie to bywa, więc jestem bardzo zadowolony już. Ale jak już idzie, to lecimy. Dajcie mi jakąś ikonę, na przykład Eto. No dobra, albo Mbappé, albo jeszcze raz Neymara. Nie, Mahrez. No dobrze. 86 overalla. No, teraz mi kapcia dała. Dało dla odmiany. Ale dobra, jedną paczkę taką mogę przeżyć. Tutaj, żebyście mi dali jakichś gości, których jeszcze nie mam. Albo żółwia, to też będzie git. Okej. Grant. No nie poszło z tą Argentyną, co? Panie Grant, za bardzo. A szkoda, bo... Znaczy szkoda. Jakoś tak... Dziwny był ten mecz tej Argentyny z Australią, bo te ostatnie 15 minut, mimo że było 2-1, to ta Australia się tak zbierała do tych ataków, jakby chciała, a nie mogła. Może właśnie tak było dokładnie. Miller. No okej, no przynajmniej wysokie overalle mi daje. No ja takie paczki akceptuję, a nie to, co jest, mam co tydzień na ogół. Tak można żyć. A nie takie kapcie mi dają. Dobra, i ostatnia paczka, teraz jeszcze mi dajcie drugiego takiego Neymara i ja już nic więcej nie chcę. Dobra, ostatnia pacjencja z FUT Champions i za chwilę odsyłam was oczywiście do tego nagrania, jak otwierałem sobie te paczki ultra, hiper.
To niestety nic, żadna karta specjalna, ale może chociaż wysoki overall jakiś? Nie, no Sergio Ramos. No dobrze, no to szczęście nasze na Neymarze się skończyło i tak jak na mnie to podejrzewam, że to jest wyczerpane szczęście już do co najmniej końca grudnia. Ale zawsze, jeszcze póki jest coś warte, bo poczekajmy jeszcze właśnie te 2-3 tygodnie i Neymar już pewnie zejdzie poniżej 100 tysięcy, a tak to jeszcze sobie na nim zarobię elegancko. I jak ja go sprzedam, to jest bardzo możliwe, że będzie mnie stać na jakiegoś Ginole na przykład, albo na... nie na Ginole. Bo wiecie, ja myślę pod kątem turniejów, które są teraz. Ostatnio troszkę średnio mi one idą, trochę mam też pecha w nich. Pokażę wam zaraz, o co chodzi, bo ja wiem, że to łatwo tak mówić, że ma się pecha, ale moje mecze dosłownie bardzo często wyglądają w sposób następujący. Już wam pokażę, bo aż zapisałem sobie dzisiaj tą akcję i pokazałem Nikoli, mówię, no popatrz, w jaki ja sposób tracę bramki na tych turniejach i ja po prostu, no nie wiem, co ja mam przeciw temu poradzić, żeby się pozbyć takich zagrań. Tutaj jeszcze jakieś punkty przełomowe, więc sobie sprawdzę, o co chodzi. O, a może to być jakaś... Ty, jeszcze jedną paczkę Ultimate mi dali, dawaj, to otwieramy, jak już tak, jak już idzie, to otwórzmy. I cyk. Van Dijk. Pomarańczowy. No, pomarańczowy nie, to może żółw? Nie. Jakiś haszpel. No dobra, no to będzie do przepałki w takim razie. Natomiast chciałem wam pokazać, w jaki sposób ja tracę bramki podczas turniejów. Ostatnio, zobaczcie, tutaj mój przeciwnik wychodzi z akcją. Tutaj myślałem, że go złapałem. Patrzcie, Neuer obronił. I Ramos, na którego ja byłem zmieniony, ja tam nie biegłem, tylko ja się na niego zmieniłem w tym momencie, bo już widziałem, że coś się szkuje, jak on tam biegł. Patrzcie, zmieniłem się, żeby gałkę dać w drugą stronę i dałem, a on i tak wbiegł w Neuera i jest 1-1. Wiecie, na takich turniejach to ma znaczenie, czy ja prowadzę 1-0 czy 1, bo ktoś powie, ej, tam jedna bramka, to nie ma tego, ale wiecie, jak jest jakiś ogarnięty przeciwnik po drugiej stronie, to jak macie 1-0, to momentalnie, znaczy jest lepsze momentum nie tylko w samej grze, ale w ogóle po waszej stronie, bo przeciwnik będzie się coraz bardziej spieszył, będzie coraz bardziej szedł do przodu, będzie wam się bardziej otwierał. Jak jest 1-1, to on może cały czas znowu wrócić do swojej gry i później po dogrywce ten mecz przegrałem. I ja takie bramki tracę non stop. No, ostatnio dwa turnieje, w których brałem udział, to się działy jakieś po prostu no rzeczy niestworzone i ja też mam z tym swój udział, bo czasami nie strzelałem na przykład jakiejś setki, bo się bramkarzem przesunął mój przeciwnik i obronił. Tak, ale takie coś to po prostu czasami nie wiem, jak przeciw temu działać. Proszę Państwa, odcinek z paczkami trwa dalej. 20 piłkarzy 84+ razy 3. Niestety robię to jak już trochę słabsze ikony są do trafienia, ale pewnie i tak nie trafię żadnej, więc to nie ma znaczenia. Ale jakby taki Eto'o wpadł albo jakiś Van Dijk Stories, to bym nie narzekał. Dobra, jazda.
O! Davis na start. To są paczki chyba niewymienne, nie? Jeżeli ja dobrze kojarzę. Ale to mi nie przeszkadza, bo ja i tak chyba zrobię z niego pożytek. No dobra, te paczki będę, jak widzicie, sobie przeplatał z tą paczką z bohaterem i za każdym razem, jak będę otwierał paczkę z bohaterem, to wyłażę z pokoju i niech mi to da Yaya Touré, Ginole albo innego Di Natale. Bliska, bliska, bliska. No dobra, no wiedzieliśmy, że prędzej czy później się to wydarzy, prawda? Że prędzej czy później trafi mi się Peter Crouch, jeszcze tylko Dempsey został, nie? Ale jeszcze będą dwie paczki z tymi bohaterami, dobra. A jakby jedną ikonę chociaż sypnęło. O jest. Żółw? O, Haaland, no dobra, no. Tutaj szału nie było w tej paczce, niestety. Parę wysokich. O, Vini, spoko. No to zawsze wiecie, do jakiegoś składu tam go można wykorzystać, chociaż na chwilę obecną to szału nie ma. No dobra, to tym razem zrobimy na odwrót. Na paczce z bohaterem zostanę, a na tej paczce wyjdę. Sypnijcie, błagam tam, Davis, weźcie tam, wiecie. Wysypnijcie czymś ciekawszym, bliska. Kurczę, no fajnie, w sensie... <laughs> No dobrze, zobaczymy. No nie było najgorzej, to teraz tutaj wychodzę z kolei. Zobaczymy, może to zadziała, może o to w tym wszystkim chodzi. Karcą mnie tym Manchesterem City, powiem wam strasznie, no niestety, ale lipa, znowu ten Haaland. No spodziewałem się czegoś lepszego, ale dobra, no to co? No dobrze, proszę państwa, ostatnia paczka dziś, błagam, niech mi tu wyleci coś naprawdę fajnego, bo będę smutnym psem, naprawdę, no nie chcę mi dropić, nie chcę mi dropić, no nie powiem, że Davis to jest jakiś zły drop, ale wiecie, 3 paczki 484 plus razy 20 i najlepszy mój traf to jest Davis. Jak ja widzę, że ludzie potrafią Ronaldo Nazario trafić w dwóch paczkach pod rząd. No smutne to jest, dlatego wchodzimy do FIFA Pointsów, ale bym kupił te, co są najpopularniejsze, nie te, co się najbardziej opłaca, te, co są najpopularniejsze. Ale tego nie zrobię. Wychodzę, wchodzę tu, wchodzę jeszcze raz tu do sklepu i uwaga, robię kółko na fotelu teraz. I teraz trafiam Ginole, patrzcie na to.
Lepiej. Przynajmniej dostaję kogoś grywalnego, bo ten pan jest grywalny. Szkoda, że nie w wersji tej historycznej, bo już bym miał lewego obrońcę do samego końca. No ale przynajmniej tyle. Ja wiem, że on już mniej kosztuje, ale wiecie, przynajmniej mam gościa, który nie dość, że zgranie mi do Ligi Hiszpańskiej da, a to mi się akurat przyda, bo ja tam mam i Valverde, i Alabę i tak dalej. To jeszcze przynajmniej ten. Przynajmniej coś potrafi, bo faktycznie on jest gruby i nie jest prosty do przejścia. No dobra, fantastycznie. No nie jest to szał, ale też nie będę narzekał. Widzimy się na sesji live, słuchajcie. Wrzucę wam ten odcinek w sobotę i w sobotę też będę chciał zrobić sesję live. Bardzo możliwe, że zrobię ją wieczorem, zaraz po tym jak będę grał kwalifikacje do turnieju. No, dam wam jeszcze znać. Trzymajcie się. Na razie.